VK, mówi do Was Artur z Ready24. Witam Was w kolejnym odcinku treningowym. Jak już po tytule widzicie, dzisiaj będziemy ćwiczyć slalom. Natomiast warto też tutaj wspomnieć, że pierwszy odcinek z tej serii to było ćwiczenie ósemki, dlatego jeżeli jeszcze nie poznaliście tej ósemki i nie próbowaliście, to zajrzyjcie sobie do pierwszego odcinka, gdzie omawiam te podstawy ósemki. Natomiast tutaj będziemy robić coś geometrycznie dużo prostszego, bo będziemy praktycznie jechać w jednej osi, w jednej linii, natomiast zmiana tutaj kierunku jazdy będzie bardzo dynamiczna. To ćwiczenie będzie o wiele bardziej wymagające niż ta pierwsza ósemka, którą robiliśmy. Tutaj pozycja ciała i nasze ruchy też będą trochę inne, dlatego jeżeli jesteście ciekawi i chcecie dorzucić kolejne konkretne ćwiczenie do tego, żeby być po prostu zwinniejsi i bardziej oswojeni z własnym sprzętem, no to serdecznie Was zapraszam do oglądania. Ok, także ja jestem już na quadzie, jest to ten sam Renegade co ostatnio, koła 25 cali, ciśnienie 5 PSI, to takie techniczne informacje. I też uwaga, bo ostatnio tego przy ósemce nie powiedziałem, byłem w napędzie na 4 koła i teraz też jestem w napędzie na 4 koła. Jeżeli jestem w terenie i robię takie ćwiczenia, zawsze robię je w napędzie na 4 koła. Jeżeli chcecie, możecie sobie ćwiczyć również w napędzie na 2. Natomiast dla mnie domyślnym trybem jazdy w terenie jest napęd na 4 koła. Także to jest taka techniczna informacja dla Was. No i teraz tak, na początku zrobię sobie taki wstępny przejazd po to, żeby się trochę rozgrzać, zapoznać z trasą. Tak jak tutaj widzicie, bramka ma 2 metry szerokości, może mieć 1,50 m.
Z 1,50 m.
Natomiast pachołki bezwzględnie są rozstawione w jednej linii, jak będę jechał w osi, co 5 metrów. I te 5 metrów to jest taki dystans, który ja uznaję za już trudny, to jest wymagające. Natomiast jeżeli wy będziecie próbować na 5 metrach i nie będziecie się mieścić, rozstawcie sobie co 6, co 7, co 8. To jest dla was, ok? Wy sobie tutaj żonglujecie, rozstawiacie, jak te pachołki mają od siebie być daleko. Być może chcecie zmienić tryb na 2 koła, na 4 koła. Wy zapoznajecie się z własnym quadem. Te ćwiczenia są też po to, żebyście się wy zapoznawali z własnym sprzętem, ok? Także palę quada, robię taki przejazd kontrolny i później przejdziemy sobie do właściwego przejazdu, ok?
Ok, przejechałem sobie, widzę, że jestem w stanie się zmieścić, także dorzucę sobie tutaj troszeczkę więcej dynamiki i będzie też więcej pracy na nogach. Czyli jeżeli objeżdżam teraz do lewej, przygotowuję się do tego, przejeżdżam przez bramkę, jadę sobie do lewej i później następny skręt mam w prawo, więc praca na nogach wygląda tutaj w ten sposób, że lewą nogą od lewej nogi odpycham się troszeczkę do prawej, żeby przenieść ten środek ciężkości. Natomiast nie ustawiam się w ten sposób na sztywno, nie siadam, jestem troszeczkę w górze, opieram się tutaj bardziej na udzie niż na tyłku. I tak samo skręcam znowuż do lewej, odpycham się prawą nogą do lewej i opieram się na udzie. I w tym ćwiczeniu bardzo ważne jest to, żeby pozwolić pracować nogą, natomiast ręce, one skupiają się tylko i wyłącznie na skręcaniu, nie służą tutaj w tym wypadku ręce nam do tego, żeby trzymać się kierownicy i szarpać za tego quada, ok? Wtedy quad będzie wam po prostu skręcać słabo, a tutaj chodzi o to, żeby pozwolić temu quadowi na tą swobodę i w tym wypadku pozwolić mu na trochę tego uślizgu, ponieważ no, na 100% trakcji byłoby to zrobić ciężko, w szczególności co te 5 metrów, więc tutaj będziemy bazować troszeczkę na tym, że w miarę jak tutaj zmieniam pozycję, jestem luźno na rękach, to też z gazu będę troszeczkę tutaj strzelać po to, żeby wprowadzić ten tył w delikatny uślizg i po prostu takim slalomem sobie przejechać. Dobra? Ok, i to ćwiczenie jest naprawdę wymagające kondycyjnie. Jeżeli chcecie sobie zrobić w serii Kilka takich powtórzeń będzie Was to kosztować trochę energii. I tak jak mówię, w tym ćwiczeniu skupiamy się na tym, żeby mocno pracować na nogach. Ok, kiedy ja się tutaj przesuwam, moje siedzenie opiera się tutaj na udach, nie na tyłku. Ręce są luźno, pozwalają na ruch tej kierownicy i troszeczkę tym gazem staram się zarzucić tyłem. Delikatnie, ok? Nie chodzi tutaj o to, żeby lecieć totalnie bokiem. Chodzi tutaj o to, żeby pomóc temu quadowi skręcić, ok? Dodatkowo, czego jeszcze pilnujemy, to tego, żeby koła po wewnętrznej za bardzo nam się nie odrywały, ponieważ wywrotka na slalomie jak najbardziej jest możliwa. Stąd też polecam Wam kogoś, kto będzie Was obserwować, być może też nagrywać, po to, żebyście mogli sami ocenić, jak Wam to ćwiczenie wychodzi. No i w razie czego, żeby ktoś mógł Wam pomóc, żeby ktoś Was wyratował, jeżeli coś by się przytrafiło, ponieważ musicie wiedzieć, jeżeli ktoś dużo trenuje, dużo jeździ, to wpadki niestety się zdarzają i mi też raz na jakiś czas zdarzy się, że quad za bardzo jest podbity, być może tył mi gdzieś za bardzo ucieknie. Natomiast dla mnie za każdym razem jest to informacja, że jeszcze nie wszystko potrafię, natomiast na ile potrafię, na tyle Wam pokazuję, na tyle Wam tutaj udostępniam tych informacji, ponieważ to są bardzo proste ćwiczenia do zrobienia przez każdego i wiem na 1000%, że ćwicząc takie proste figury jak ósemka, slalom, być może jeszcze inne, o których Wam powiem, będziecie po prostu bardzo zręczni i bardzo zwinni. I też ważna rzecz, zależy od tego, czy jesteście prawo czy leworęczni, lepiej będzie Wam się skręcać albo do lewej, albo do prawej. I to jest właśnie też informacja, że warto nad tym pracować i warto sobie rozstawiać w zasadzie jak najwięcej tych pachołków, żeby jak najwięcej tych skrętów w serii robić. Ja mam tutaj pachołków w jednej linii 6, ok? Wy możecie mieć 7, 8, 9, 10. Mogą to być przeróżne przedmioty, które będą Wam wyznaczać te punkty, na które nie możecie najechać. No i w ten sposób sobie ćwiczycie, poznajecie swojego quada przy różnych prędkościach. Na początku zaczynamy troszeczkę wolniej, później sobie dorzucamy więcej tej dynamiki po to, żeby zaznajamiać się z pracą zawieszenia, z ciśnieniem, jakie mamy w kołach, jak się quad wtedy zachowuje i jak nasz quad skręca. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja być może nagram jeszcze dzisiaj kilka innych ćwiczeń, które polecam, które również są bardzo proste, natomiast technicznie pokazują one, ile jeszcze mamy do nauki, jeżeli chodzi o nas, o riderów, ile faktycznie musimy pracować i uczyć się, żeby po prostu dobrze jeździć quadem i swobodnie czuć się na tym sprzęcie. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że przejrzycie sobie ósemkę i będziecie czekać na kolejne odcinki. Także serdecznie dziękuję za oglądanie i do następnego.